Cześć lwy, zapraszam Was na czytanie na drugą połowę czerwca. Przechodzimy do rozkładu. Karty pokazują tutaj nowy początek. Odejście od osoby porywczej, z którą nie dogadywaliście się w przeszłości, i rozpoczęcie nowej drogi, która napawa Was wątpliwościami. Wiecie, że ciężka praca przed Wami, aczkolwiek nie macie się o co obawiać. Będą osoby przychylne, aby Wam pomóc. Będziecie mogli polegać na osobie powyżej czterdziestu lat. Jest to mężczyzna stabilny finansowo, wiedzący, czego chce. Być może jest to osoba, którą już znacie lub też poznacie w przyszłości, która Wam pomoże. Wy będziecie się czuć pewnie finansowo, stabilnie emocjonalnie. Przed Wami nowa droga. Będziecie chcieli zostawić to, co było, i wyruszyć w zupełnie innym kierunku. Być może będziecie myśleć lub otrzymacie ofertę wyjazdu za granicę. Może to być oferta pracy. Następnie pokazuje mi się karta Asa Pentakli, która mogłaby potwierdzać, że rozpoczniecie tą nową drogę właśnie w sferze finansów. Wszystko, że otwiera się przed Wami nowy etap. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na czytanie lipcowe.